Święty Jan Maria Vianney powiedział: gdybyśmy nie mieli sakramentu kapłaństwa, nie mielibyśmy Pana. Kto go umieścił w tabernakulum? Kapłan. Kto przyjął naszą duszę u początku jej życia? Kapłan. Kto ją żywi, by dać jej siłę na wędrówkę? Kapłan. Kto ją przygotowuje na spotkanie z Bogiem, obmywając ją po raz ostatni we krwi Jezusa Chrystusa? W tym szczególnym i ważnym dniu ustanowienia sakramentów Eucharystii i kapłaństwa, w święto wszystkich kapłanów, stając w obliczu wielkiej tajemnicy waszego powołania i wybrania przez Chrystusa, najwyższego pasterza, pragniemy podziękować Chrystusowi za dar waszego kapłaństwa, za waszą codzienną posługę kapłańską. Dziękujemy za każdą Eucharystię, kazanie, spowiedź, modlitwę, błogosławieństwo, za wszystkie łaski, które dzięki waszej posłudze otrzymujemy. Jesteśmy wdzięczni za waszą obecność, serdeczność, życzliwość, otwartość, uśmiech, gotowość i poświęcony czas. Życzymy, aby towarzyszyła wam ciągle bliskość tego, który was powołał i któremu oddajecie swe życie. Niech Najwyższy Kapłan, Jezus Chrystus, zawsze błogosławi waszym kapłańskim powołaniu. Niech będzie źródłem waszej radości i spełnienia. Dziękujemy, parafianie.